Sprawdzone? Przetestowane? Uważaj na to.
Może się nie zbierają.
Czy na drogach, na skrzyżowaniach. Wtedy się blokują. Dobra, tu ładnie. 90% jest oczyszczone miasta. Nice.
U mnie w ogóle nie srają.
A u mnie aż za dużo.
Dziwne. Bardzo dziwne.
Nie, myślę, że to jest woda z kąpieli, to też są ścieki. Albo mycie naczyń, ale jak najbardziej.
Być może.
No. Także nie ma się co przejmować, tylko czy da się oczyścić ten grunt tutaj.
To zwiększy nam zasięg. Jep.
Dobra, sprawdźmy w takim wypadku wartość ziemi, która jest cholernie niska.
Dokładnie.
O Jesus. Ej, nawet nie wiedziałem, że mam tak niską wartość ziemi.
No widzisz, widzisz, widzisz.
O. Jedyny minus, wiesz co mi się tu tak naprawdę nie podoba?
10. No.
To, że parków nie można stawiać sobie na środku na przykład otwartego terenu.
A.
To jest bez sensu. Taki to jest według mnie bez sens.
Francuski posterunek policji. No dobra.
Chwila, postawię jakiś formalny. Formalne zawsze dużo podbijają. Ryb. O, ten ładnie podbił. I może jeszcze jeden formalny. A chwila, chwila, chwila.
Umowisko, dobra. Pyk.
Ścieki. O co oni tak krzyczą z tymi ściekami? No przecież to funkcjonuje.
Coś jeszcze? Coś tu jeszcze?
Woda.
Nope. Okej.
Włączmy sobie wodę.
Dobrze, tak.
Co tak, tak.
Nie wiem.
Ja sobie właśnie kasuję stare zbiorniki wodne. Bo one kosztują. A nie chcę, żeby mnie tu...
A no, kasuj, kasuj.
Nie chcę, żeby mi kasa po prostu szła w kosmos tak bez potrzeby.
Kosmos.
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 Dobra, widzę, że miasto pomału się rozbudowuje. Jest ładnie.
Czyli Kosmos.
Kosmos. Znowu chcą, żebym ulepszał ten dom burmistrza. Napaleni są na to, żebym wydawał pieniądze na swój dom.
To ulepszaj, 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 ulepszaj.
I z tego zrezygnujemy. Trochę rzeczy tu pokasuję. Na pewno pójdzie to, to, to i to.
Kształcenie szkoły.
I już moje zarobki wzrosły do góry. Mam dwóch turystów, którzy chcą wyjechać.
A widzisz.
<laughs> Spoko. Miejski port lotniczy na razie zostanie chyba wyłączony.
Okej.
Aczkolwiek 380 osób dzisiaj przybyło, więc nie jest tak tragicznie źle.
Przystanki. Dararara. Macie, idziecie do szkoły. Gimbazjum czeka.
Coś tu mi mrugało.
Co ci mrugało?
Nie wiem właśnie. Coś tam mrugło. W każdym razie muszę popodnosić na pewno wartość terenu. Też o tym pamiętaj, bo to naprawdę się przydaje.
Tak, wiem. Wiedziałem ostatnio przecież, że my grali tam na tym moim regionie.
No.
Jak szaleli.
Tutaj rypniemy. Gdzie by się jeszcze przydało? Tutaj można byłoby zbudować ze 3. Jak jeszcze jeden postawię, to tu ładnie podbije.
Tak jest, tam było mistrza.
O, nice. Tutaj też mogę dostawić. I czy tu się zmieści jeszcze jeden? Zmieści się.
Okej.
Pięknie. Ej, ja już zaczynam tak podnosić wartość gruntów, że oni nie wyrobią z podatkami. <laughs> Niech cierpią.
<laughs> Niech cierpią, tak.
Okej. Zlikwidowałem praktycznie czerwoną strefę. Zostawiłem troszeczkę. I tu mi zostało jeszcze w zasadzie podostawiać takie pierdółki, nawet jakbym chciał.
Ale przepierdził taki większy park. Jep.
No właśnie, ja też myślę nad takimiś parkami, żeby gdzieś je dostawić. I chyba będę stawiał przy takich...
A co im jeszcze dawałeś, żeby podnieść wartość ziemi? Oprócz parków?
Widzisz, jak masz te... Wszedłeś w te parki, no nie? Masz podstawowe, sportowe, naturalne, skwery i formalne.
A, no formalne.
No to masz te symbole kasy.
No to ja wiem.
One ci pokazują, jak bardzo to podnosi. I ja stawiam takie małe parki z fontanną albo park z lśniącą sadzawką.
O.
Bo one niedużo kosztują miesięcznie, a dużo podbijają. Ewentualnie skwery to masz ten średni ogród z rzeźbami.
No.
Bo on jest kwadratowy, malutki i wszędzie się wciśnie praktycznie, jak to można by ładnie powiedzieć.
A widzisz.
Także to warto sobie dostawić, bo on ładnie, naprawdę ładnie podbija wartość gruntu.
Dobra, powiększyłem właśnie szkołę, bo mi się pluli, że im mało.
Mało im szkoły?
Mało im szkoły.
No popatrz, żeby nasi widzowie tak kurde mówili. Ja chcę do szkoły, a nie, szkoła jest głupia.
Dobra, tak. Tu by warto było zainwestować w coś droższego.
No cóż.
O, ryb. Pnięknie, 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 pnięknie.
Drzewa.
Jakie drzewa?
A posadziłem trochę drzew.
Drzewne?
No. Tam gdzie przemysł.
Nie wiem już gdzie postawić. Tu. Tu się coś buduje, a tutaj się nic nie buduje, więc myślę, że tutaj można byłoby ryb... O, szlak, skasowałem budynek jakiś duży.
Okej.
Fuck.
Nbichen.
Dokładnie. Tego właśnie nie lubię w tej grze, bo kasuje się czasami takie ładne te budynki i nie chciałoby się ich skasować.
Co z to chcecie?
Dobra, na razie tyle, bo zostało mi 1000 zarobku. 1900. Lol. Z 40 tysięcy zrobiło się 33 tysiące mieszkańców.
Przecież macie służbę zdrowia, czego kurwa chcecie?
Nie przeklinaj na nich. Oni tylko chcą żyć godnie.
Daj im karetkę, macie.
To bardzo dużo.
I leczcie się z tego wszyscy.
Leczcie się z tego. What the fuck. Jak tam w ogóle moja służba? Leczeni pacjenci 6 na 70. Oczekujący 0 na 10. Leczone rany 29, leczone choroby 15 na dzień. Karetki pogotowia 5. No na pewno wam tego nie zwiększam. Ale coś z tymi ściekami jest niech tak halo, cholera.
Może po prostu mają srakę.
No najwidoczniej. Właśnie tak sprawdzam jeszcze na ulicach, czy to gdzieś się nie blokuje. Ale What the fuck. No nie widzę, żeby gdzieś się to miało tamować na drodze.
<laughs>
No bo miałem taki problem, jeżeli wiesz, na skrzyżowaniu się zatrzymywało. What the fuck, czemu tu są drogi nieulepszone?
No właśnie, ulepszam wszystkie drogi, jak leci. Dobra, trochę ulepszyłem.
No bo zostałem takie na przykład, kurna, cipki małe.
No kuźwa, co znowu? Jest wielu chorych lub rannych simów. Koniecznie musisz zadbać o służbę zdrowia.
Jak ty pięknie czytasz.
Przecież mają ten.
Ten co?
Czego kuźwa jeszcze chcą? Czekaj, może tu nie zrobimy jeszcze taki myk. Zamiast tej strefy postawimy wam tą strefę i tą strefę też wypieprzymy, postawimy wam tą strefę. No Jesus.
O, pięknie. Ja właśnie zmodernizowałem moje tramwaje. Powstają wieżowce. Pasuje, żeby przemysł zaczął się rozwijać, ale to z czasem. Wiem, że jest możliwość dostawienia wieży W, ponieważ sam wam to pokazywałem na live'ach. Jeżeli ktoś nie oglądał, dlatego o tym wspominam. Ale ona powoduje większe przestępstwo, w co na pewno nie chcę się wepchnąć, ponieważ mieszkańcy nie będą się wprowadzać tak zamożnie, jakbym chciał. Dlatego lepiej zainwestować w szkoły. Niestety to kosztuje też.
I to sporo.
Niestety.
No, podyplomowa by mi się przydała. Myślę, że podyplomową sobie rypnę za 42 tysiące, czyli za chwilkę.
Czyli za chwilkę.
Czas poczekać.
Tak.
No. <clears throat> Ja już mam 39 900.
Dobrze.
41 800, ok. Plus jeszcze muszę spłacać rachunki.
O, nie mam już kasy. Dobra. 10 tysięcy mieszkańców. Zarobek 7 tysięcy. Dobrze, bardzo dobrze. B.
Ja sobie chyba wyłączę KG hazardu, ponieważ ono 450 mi pochłania kasy, a jest bez sensu, żeby było włączone.
Oj. Tu się coś dzieje.
Parki kosztują mnie 6000. Ja naprawdę z tych parków chciałbym zrezygnować. Ale no nie można.
O yeah, srają!
Znowu?
No.
Sraka everywhere. A właśnie, jeżeli będziesz stawiał szkołę podyplomową, to postawię sobie w części przemysłowej miasta.
O, o.
Ponieważ szkoły podyplomowe podbijają przemysł.
Tak, wiem, słyszałem. Muszę na razie postawić jeszcze jedną pompę wodną, bo już zaczynało brakować wody.
Oj, oj. Ja zainwestowałem od razu w...
Zdrowie. Szkoła podyplomowa.
To jest to postawiłeś wieżę ciśnień, a nie pompę.
No, sorry, wyrzucicie się.
No, bo to jest, wiesz, różnica. Lol, tutaj mogą domy budować, to ja im tu zaraz dostawię jeszcze jakąś strefę.
O Boże, pompa wody jest zanieczyszczona. O, w dupsko jeża.
O, no, to oczyszczalnia, 60 tysięcy. O, o, 44?
44. Znaczy, no jest pompa wody, nie? A mam wieżę ciśnień.
A.
Fuck, 44 tysiące, dobra.
Oni znowu chcą ulepszenie do tego domu. Oni są nienormalni.
Ważne, zainwestuję w to. Po prostu w to zainwestuję.
Inwestuj, jak tylko chcą. Nice.
Postawię to może tu, o.
Pięknie, miasto rośnie w siłę.
Jednak
No.
wolę mieć to, no. Prosta pompa, pompa filtracyjna, tak? Tak, od razu proszę bardzo, dajcie mi święty spokój. Niech zatrudnią. I tamte wylecą te wieże ciśnień.
Powiem ci, że ładnie miasto mi się zaczyna rozwijać. Może ma mniej mieszkańców, ale za to ładniejsze budynki. Wyższa zamożność jest.
O.
I fajnie jest podzielone. W centrum mam naprawdę takie wysokie budynki.
Podpalacz z miasta Tuskolandia Kamila zagraża miejscowym O, Jesus.
<laughs> Jakiś ataker przyszedł.
Z miasta Kamila.
No.
Dobra. Pompuję wodę do miasta.
Jak tutaj?
Okej, no to nara pompy. Jeb.
Ten teren nie jest zdrowy.
Jest chory.
Są tu świetne miejsca do zakupów.
Dobra. A wy czego znowu chcecie?
Okej.
Czego znowu chcecie? Przestępcy mają przewagę. Fuck.
Mamy wielkie zyski, mamy wielkie zyski. Zamknięte, potrzeba pracowników. I po coście stawiali taki duży budynek?
Co znowu tutaj chcecie?
Zamknięte, potrzeba pracowników. Okej. To ja już nie wiem, jak wam pomóc.
Dobra, to... Dobra, macie tak.
Ważne, że z przemysłem już sobie ludzie jakoś poradzili, bo zaczęli wyjeżdżać z mojego miasta chyba.
Nie macie. No widzisz? Widzisz?
No, wiesz co, z jednej strony to jest dobre, ponieważ nie musisz się martwić o zatrudnienie dla nich. Ale z drugiej strony, no troszkę lipa, bo wtedy twoje miasto by więcej zarabiało. Aczkolwiek nie narzekam, bo zarabiam już 4000 ponad.
No, to nie narzekaj.
No, zaraz idę cię odwiedzić. Otwierane są nowe magazyny dysponujące najbardziej zaawansowaną technologią składowania kartonów oraz skrzyń. Dobra, idę cię odwiedzić, zobaczymy, co tam masz ciekawego.
Ha. Tak.
Odwiedź. Cat City. Kocie miasto, tak?
Tak, kocie miasto.
Kocie bobki.
No powiedzmy, że kocie bobki.
Kocia kuweta?
Kurde, znowu mi się srają o ten. What the fuck.
A widzę, że poszedłeś w najbardziej ten rozwojowy rozwój. Czyli budujesz po kwadracie.
Tak, powiedzmy.
No właśnie widzę.
Powiedzmy, że po kwadracie.
Widzę, dosyć ciekawe rozwiązanie.
O. Nie, na razie, wiesz co, na razie się nawet fajnie wszystko funkcjonuje. No i zarabia.
Ja zaraz sprawdzę, jak archeologię można odblokować, bo port lotniczy to jest po prostu porażka. On tak dużych dostaw surowców potrzebuje, że ja zwątpiłem.
No troszeczkę za dużo.
Słyszałem trzask. Coś się dzieje?
Otwierałem puszkę, ale troszeczkę niżej, żeby ścieżka dźwiękowa się nie uwaliła, a mamy już 34 minuty nagrania.
No wiem. A ładnie, ładnie. Masz duże zapotrzebowanie na biura wysokiej gęstości.
Mhm. Zaraz właśnie rozbuduję. Tylko pociągnę.
No właśnie nie wiem, czy nie masz trochę za mało miejsca, żeby te duże budynki tu wstawić. Żeby, znaczy powstały.
Bo ty na razie masz biura tylko w tej takiej małej dziuperczce tam, tak?
Tak.
O.
Tylko tak.
Ale widzę, że dużo miejsca sobie zostawiłeś koło ratusza.
Jep.
Wiesz co, nie wiem czy
Znaczy tam nie, tam na razie dałem tam strefę mieszkalną. Bo w sumie nie będę musiał rozbudować, bo w zasadzie chyba wszystko mamy w regionie już postawione.
Aha. No, jesteś strasznie zrobotyzowany.
No to nie wiem dlaczego.
Escape.
Escape.
Gotta love the escape.
Escape, escape, escape. Na razie chcę jeszcze ulepszyć drogi.
A wiesz co, ja się jeszcze zastanawiam, żeby obczaić to nowe Cities XL. Bo w tym Platinum wersji, no, postawili na to, że jest strasznie duże zróżnicowanie.
Jednak?
I jak widziałem na filmikach, fajnie to wyglądało, naprawdę fajnie.
Znaczy zróżnicowanie czego?
Nie tyle co terenu, ale no, znaczy terenu też, bo wiele zależy od tego, jak masz miasto umiejscowione, no nie? Na całej tej mapie, bo jest, tam miasta są tak duże, jak ten region na przykład tutaj cały dostępny.
No. No.
No i są naprawdę gigantyczne. Jeżeli na przykład zbudujesz sobie kurort narciarski w górach i tam pada śnieg, to ludzie tam będą przyjeżdżać jako turyści.
No.
A znowu nad morzem możesz sobie zbudować jakieś rejsy wycieczkowe i tak dalej. Także jest gigantyczne zróżnicowanie.
A widzisz.
Naprawdę fajnie to wygląda i
Czyli to czegoś, czego brakuje w SimCity.
no, tylko jest minus.
Jaki?
O, muli strasznie.
<laughs>
<laughs> Jest tak gigantycznie obciążające. Bo nie ma wsparcia dla tego, dla wielu rdzeni. Aczkolwiek nie wiem, w Platinum może w końcu to poprawili, bo niby w 2012 już było.
A tak.
A nie wiem właśnie, jak jest w wersji Platinum.
Trzeba by zdobyć grę i...
Brak kupujących mam. Muszę przyciągnąć sobie turystów. A najlepszym sposobem chyba na turystów są zabytki. Więc pasowałoby mi... O nie, Big Bena na razie nie postawię, nawet nie ma opcji. 50 tysiaków bym potrzebował. Postawiłbym sobie Teatr Globe, ponieważ on by mi zarabiał. Bierzemy jeszcze tą.
A postaw.
No, tobie też bym radził, bo na początek to jest naprawdę bardzo dobra sprawa. A on przyciąga turystów.
Ja ogólnie już zastanawiam się jeszcze nad... Aha.
Dobra, Teatr Globe jest.
Kopalnię. Gdzie jest? O fucking, ile tu jest tego? Rudy.
Uuu, jak się ludzie ucieszyli.
Kopałby.
Kopałby?
No.
Okej, kopej.
O, tu jest... Uuu. Rafineria.
Właśnie nawet nie wiem, jakie mam surowce tutaj. Troszkę węgla mam, takiej średniej jakości złoża. Bardzo mało mam rudy.
To nam się przyda.
Oleju nie mam wcale. No to tragedia.
Cyk. Magazyn. Dobrze. Na razie wystarczy.
Mam jeden hotel w mieście.
Jeden hotel.
Mam dosłownie jeden hotel w mieście.
To nie jest tak źle.
Tylko że nie można samemu postawić.
Aha.
Goście hotelowi 54 osoby.
Aha.
No, mapa łodzi, mapa pociągów, mapa tramwajów.
No ten teatr nie byłby złym wyborem.
No, 48 tysięcy.
Ale muszę na niego... Nie wiem, jeszcze brakuje mi 8 tysięcy. Spokojnie, za 2 godzinki zarobię.
No.
I go postawię.
No ja nie chciałem czekać, wziąłem od razu pożyczkę.
No ja mam pożyczki wzięte na razie.
A chyba wszystkie, nie? No. Tu jest właśnie minus.
Ale przynajmniej wychodzę z tego cało. Dobra, 48 tysięcy mam. Stawiam ten teatr, będzie przynajmniej zarabiał.
Ja mam tu nierozbudowane to wcale.
Zysk 32 tysiące.
A nie, chwila, tu mam obok jeszcze jedno.
Okej.
Z tego mam większe zyski, bo tu są same noclegi.
Będzie.
Aha. W takim wypadku tutaj...
Okej.
Co ja tu mam? Maszyny wrzutowe. To jest bar.
Okej.
Tiki tiki bar, tiki tiki bar, bar, tiki tiki bar.
O.
Co to za dziwne dźwięki wydajesz?
O, tak.
No właśnie, o.
Potrzebni pracownicy, tak? O. Dobrze, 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 dobrze. W takim razie dobudujemy jeszcze tutaj kawałek alei. Pyk. Puc, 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 puc. Tutaj kawałek.
Coś tam pucnął. W kieszeni pusto, ale zabawa była świetna.
A nie.
Ha! Dobre, opłaciło mi się rozbudować.
Aha.
Strata wynosi minus 6000.